Cześć, cześć. Hej. Nie wiem, czy mnie widać i czy słychać. Witam na drugim live'ie z cyklu Tu i Teraz. Dzisiejszy temat to koncentracja uwagi. Widzę, że pojawiają się osoby. Jeśli mogłabym prosić, prosiłabym Was o komentarz, czy widać i czy słychać, żebym miała pewność, czy wszystko nagrywa się z głosem. Raz już mi się kiedyś tak zdarzyło, że było bez głosu. Nagrywam drugi raz, <laughs> więc byłabym wdzięczna za informację, czy wszystko widać i czy słychać. Witam, witam bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo, że jesteście. Tak jak powiedziałam, dzisiaj będzie temat dotyczący koncentracji. Mateusz, dziękuję bardzo. Widać, wyraźnie słychać, super. Cieszę się bardzo. Jestem spokojna teraz, że nagrywa się wszystko z głosem. Także fajnie. Dziękuję bardzo, Mateusz, za informację. Więc tak jak powiedziałam, dzisiaj będzie temat dotyczący koncentracji uwagi. Wczoraj był temat dotyczący mindfulness. Aldona Pietrzak, dzień dobry, widać, słychać, dziękuję bardzo. Witam serdecznie i dziękuję za potwierdzenie. Wczoraj był temat dotyczący mindfulness. Osoby, które były tutaj, te osoby, które się wypowiedziały, były wczoraj, więc witam Was serdecznie drugi raz. Osoby, które teraz bądź później dołączą i nie były na wczorajszym live'ie, zachęcam, można go obejrzeć u mnie na stronie, na Beata Stefańska, na tej, na której teraz jesteście. I jest tam nagranie tego live'a, także można wejść i sobie obejrzeć wczorajszą tematykę. Wczorajszy temat dotyczył zmysłów, czyli tego, jak tu i teraz, jak zmysły pomagają nam być bardziej obecnym. Dzisiejszy temat koncentracja uwagi. Dlaczego koncentracja uwagi w połączeniu z tu i teraz? Ponieważ w momencie, jeśli chcemy być obecni, jeśli chcemy być osadzeni w rzeczywistości i faktycznie być obecni tu i teraz, to ważne jest, żebyśmy byli skoncentrowani. W momencie, kiedy jesteśmy rozproszeni, kiedy robimy jedną, dwie, trzy, cztery, pięć czasami rzeczy naraz, może się zdarzyć tak, że jesteśmy de facto nieobecni w żadnej z tych, żadnym z tych działań. Jeśli na przykład, nie wiem, przykładowo gotujemy, rozmawiamy, coś tam odpisujemy na es em es a i jeszcze gdzieś tam tutaj ręką wycieramy blat, tak? No to oczywiście możemy takie rzeczy zrobić, takie sytuacje zdarzają się najprawdopodobniej w życiu większości z nas, ale pomyślcie, zastanówcie się chwilkę nad tymi sytuacjami, najprawdopodobniej wtedy ta koncentracja jest bardzo mocno rozproszona na różne czynności. Jeśli byśmy chcieli na przykład skupić się na rozmowie i faktycznie, nie wiem, szczerze porozmawiać, coś szczerze, czy doradzić, jeśli ktoś by nas się pytał o jakąś radę, czy wspomóc w jakimś rozwiązaniu, to bardzo możliwe, że ciężej by nam się wtedy myślało, kiedy kilka rzeczy równocześnie naraz robimy. Oczywiście to zależy też od podłoża tematu, od problematyki. Tu oczywiście wiele czynników na to wpływa. Ale dlaczego koncentracja jest tak bardzo ważna? Ponieważ w momencie, kiedy właśnie chcemy być obecni, kiedy faktycznie chcemy odczuwać tą rzeczywistość, to ważne jest, żebyśmy skoncentrowali się na tej jednej rzeczy. Troszeczkę już wczoraj o tym wspominałam, kiedy mówiłam o tych zmysłach, żebyśmy skupili się właśnie na zmysłach, skupili się na odczuciach płynących z tych zmysłów, że wtedy właśnie bardziej jesteśmy obecni. I teraz tak, każdy z nas ma inny poziom koncentracji, skupienia, tak jakby wyuczony już, ten, który mamy nabyty, czy to przez nasze wcześniejsze doświadczenia, czy przez różne sytuacje, które nas spotykały. Jedne osoby mają lepiej wykształconą już tą koncentrację uwagi, inne osoby ćwiczą nad nią. Są osoby, które na przykład, nie wiem, potrafią skupić się na jednej czynności przez minutę, dwie, a są osoby, które mogą trzy godziny siedzieć i, i robić taką rzecz, tak? Jakąś konkretną. Bardzo fajnie też to widać na przykład w skupieniu takim, kiedy porównamy sobie na przykład dwa zawody. Dajmy na to księgową, która się mocno potrafi skupić, skoncentrować na liczbach i, i na tych rzeczach się skoncentrować, a na przykład, nie wiem, przedstawiciela handlowego, który na przykład jakby miał usiąść i cyferkami się zajmować przez pięć godzin, no to możliwe, że byłoby mu trudno. Oczywiście uogólniam teraz, mówię teraz statystycznie, tak? Ale możliwe, że w tych różnych sytuacjach byłyby różne koncentracje. Z kolei na przykład księgowej ciężej by się było otworzyć z kolei na rozmowy, na dużo różnych czynników, a z kolei, czyli na odwrót mogłoby być i w tą stronę z kolei ta koncentracja mogłaby być w innym kierunku. Koncentracja może być związana z różnymi tematami i w odniesieniu do różnych zagadnień. Dlatego jednej osobie łatwiej się skoncentrować właśnie na kontakcie z ludźmi, a drugiej osobie łatwiej się skoncentrować na przykład na cyfrach. I dlatego właśnie też między innymi taka dygresja, warto odkrywać swoją pasję, ponieważ w tym momencie łatwiej nam przychodzi wyuczenie się różnych rzeczy i bycie, osiągnięcie fajnych rezultatów w umiejętnościach, które posiadamy i w związku z tym w kierunkach, które, którymi się zajmujemy. Ale to tak jakby jest osobny temat, tutaj taka mała, mała dygresja była. Wracając do koncentracji. Koncentrację można ćwiczyć. Koncentrację można um, podnosić sobie i można ją w bardzo fajny, prosty sposób wyćwiczyć. Chcę Wam dzisiaj pokazać, zademonstrować takie proste ćwiczenie, które jest naprawdę trywialne w swojej postaci. Ono w początkowej formie trwa trzydzieści sekund. Ja prowadząc motywatorki na zajęciach, dzieci również ćwiczą taką, takie ćwiczenie, ćwiczą koncentrację uwagi i ćwicząc ją kilka razy dziennie, bądź chociaż raz dziennie przez jakiś tam okres czasu, widzę świetne efekty, jak bardzo to proste ćwiczenie pomaga dzieciom się skoncentrować i o wiele lepiej potrafią się koncentrować później na jakiejś czynności. Oczywiście to ćwiczenie działa, tak jak większość rzeczy, wtedy, kiedy je stosujemy. W momencie, kiedy nie ćwiczymy, oczywiste jest, że wtedy to przynosi o wiele mniejsze efekty. Więc słuchajcie, to do czego chciałabym Was zapro- do czego chciałabym Was zaprosić, to jest ćwiczenie, które będzie trwało trzydzieści sekund. To ćwiczenie będzie trwało trzydzieści sekund.
Ale zanim sobie je zrobimy, dokładnie powiem Wam, na czym ono będzie polegało. A mianowicie tak. Poproszę Was na początku, żebyście znaleźli sobie jakikolwiek punkt, który macie gdzieś tam przed sobą. To może być, nie wiem, kropka na ścianie, to może być, nie wiem, jakiś kant jakiegoś mebla, czy kant ściany, to może być, nie wiem, jakaś kropka na jakiejś książce, jeśli macie przed sobą. Jeśli jesteście na dworze, możecie znaleźć, nie wiem, drzewo, tak? I spojrzeć się na jakiś konkretny liść jakiegoś drzewa. I w tym momencie chciałabym, żebyście wybrali sobie jakiś taki jeden punkt. Jeszcze ćwiczenie się nie rozpoczyna, jeszcze Wam powiem, co będziemy robili, ale żebyście sobie już taki jakiś jeden punkt obrali, przez w który będziecie się patrzyli przez trzydzieści sekund. I teraz na czym to ćwiczenie będzie polegało? Będziemy ćwiczyli dwie rzeczy. Jedno to eliminację czynników zewnętrznych, czyli takie jak hałasy, jeśli jesteście na dworzu. Poproszę, napiszcie mi tylko, czy jesteście na dworzu, czy jesteście w domu, żebym wiedziała w pomieszczeniu, żebym wiedziała, jak też tutaj w stosunku do Was się odnosić i jakie tutaj Wam pomysły przedstawiać. Więc jeśli możecie, to poproszę, napiszcie, czy jesteście w domu, czy, czy na dworzu, czy w jakimś pomieszczeniu. A ja już będę tutaj dalej tłumaczyła. Więc czynniki zewnętrzne to są rzeczy takie jak właśnie hałasy, samochód, nie wiem, jeśli jesteście w domu, sąsiad, jeśli tupnie u góry, jeśli na dworze, Aldona, tak, więc Aldona, na dworze jak najbardziej właśnie przejeżdżający samochód, przechodzące dzieci, piesi, którzy nas mijają, tak, może odgłosy też zwierząt, o których wczoraj rozmawialiśmy, tak, Mateusz pisze, że w pomieszczeniu, więc dokładnie, może właśnie jakiś sąsiad gdzieś tam stuknie, tak, może przyjedzie karetka gdzieś tam za oknem, tak, więc na te rzeczy właśnie teraz bardzo bym Was prosiła, żebyście tak jakby je eliminowali ze swojej głowy. Czyli przez trzydzieści sekund będę Was prosiła, żebyście wszystkie hałasy, które się pojawiają, żebyście odsuwali je ze swojej głowy, żeby po prostu nie zwracać na nie uwagi, a skupić się z powrotem na kropce czy na tej rzeczy, na którą będziecie się patrzyli. A druga rzecz, o którą Was poproszę, to jest, żebyście z kolei eliminowali czynniki z wewnątrz, czyli ze swojej głowy. I tu są tego, tego typu czynniki jak na przykład może być też jak już nie z głowy, burczenie w brzuchu, tak? Jeśli ktoś jest głodny, tak? Z głowy z kolei to mamy myśli. Czyli na przykład, jeśli przez trzydzieści sekund będą pojawiały Wam się myśli, ojej, jak długo? Ile jeszcze? Czy minęło trzydzieści sekund, czy piętnaście, czy co? A co zrobię na obiad? A co sobie zjem? A co wieczorem robię, tak? Czyli jeśli będą przychodziły różnego rodzaju myśli do głowy, co jest normalne, myśli przychodzą nam do głowy, to jest zupełnie naturalny i, i, i całkowicie normalny objaw, <laughs> że tak powiem. Mamy w ciągu doby kilkadziesiąt tysięcy, od kilku do kilkudziesięciu tysięcy, bądź kilkunastu, bo różne są tutaj teorie, myśli w ciągu jednej doby. Także tych myśli naprawdę jest bardzo wiele, my po prostu czasami ich nie zauważamy. Więc te myśli poproszę Was, żebyście przez te trzydzieści sekund odsuwali ze swojej głowy, żebyście skupiali się z powrotem tylko i wyłącznie na tej kropce czy na tym punkcie. Poproszę, napiszcie, jaki punkt wybraliście. Czy to jest listek jakiś na dworze, czy to jest jakiś konar, czy to jest jakiś punkt. Więc napiszcie poproszę w komentarzu, jaki punkt sobie wybraliście. Będzie mi też łatwiej Wam tutaj odnosić się tutaj do tych rzeczy.
I słuchajcie, i przez te trzydzieści sekund poproszę Was, patrzcie się właśnie w ten konkretny punkt, który sobie wybraliście i odsuwajcie czynniki zewnętrzne, czyli hałasy, oraz czynniki wewnętrzne, czyli myśli z Waszej głowy. To ćwiczenie będzie trwało dokładnie trzydzieści sekund. Ja powiem start, ja powiem stop, także wtedy dopiero zaczniemy. I gdy skończymy to ćwiczenie, później powiem Wam, co dalej w związku z tym. Napiszę, napiszcie poproszę, czy jesteście gotowi, czy jesteście tutaj już skoncentrowani i czy jesteście w stanie wykonać to ćwiczenie, czy macie na tyle spokojny moment, żeby te trzydzieści sekund poświęcić na pełną koncentrację. Aldona napisała płatek kwiatu, super, świetnie Aldona, czyli patrzcie na ten płatek kwiatu za chwileczkę przez trzydzieści sekund. Świeżo zaparzona kawa, świetnie Mateusz, więc patrzcie poproszę w tą świeżo zaparzoną kawę. I w ten punkt tutaj poproszę Was, patrzcie się w te, które wybraliście. Rewelacja, świetne punkty. Mam nadzieję, że tutaj jesteście gotowi, że będziecie mieli te trzydzieści sekund takiego możliwości skupienia. Ja w takim razie pokażę ręką w taki sposób start i na koniec też pokażę stop. Dobrze? Także i powiem oczywiście, tak żebyście też słyszeli. Czy jesteście gotowi? Okay. Nie będę czekała na komentarze, ponieważ one są z opóźnieniem. Mam nadzieję, że tak. <laughs> Ja w takim razie zaczynam. Skupcie się na płatku, tutaj na kawie i na innych punktach, które sobie reszta osób tutaj wybrała. Zaczynamy. trzy, cztery, start. I stop. Ok. Minęło trzydzieści sekund, także była chwila ciszy. <laughs> Teraz poproszę Was, dziękuję, że w międzyczasie napisaliście komentarze. Tak, one przychodzą z opóźnieniem, więc ja widzę je później niż Wy je piszecie. Byliście gotowi, więc dziękuję bardzo za te informacje. A teraz poproszę Was, napiszcie w komentarzu, ile razy mniej więcej oczywiście, ile, ile razy się mniej więcej rozproszyliście, czy były takie rozproszenia. Czy jeśli Wam przychodziła jakaś myśl do głowy, czy był jakiś hałas, czy pomyśleliście o tym, czy to było jeden, trzy, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, ile mniej więcej rozproszeń mieliście, czyli takich, że patrzyliście załóżmy na ten płatek, na kawę, czy na kropkę, czy na jakiś tam inny punkt i nagle pomyśleliście, a co na obiad na przykład? Nie, dobra kropka, tak? Nie, na przykład co tam hałas jakiś był? Nie, z powrotem płatek, tak? Czyli ile mieliście takich mniej więcej rozproszeń? Napiszcie poproszę w komentarzu, czy to było pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, jeden, w ogóle. Ponieważ od tego zależy to, jak będę mogła Wam później dalej powiedzieć, w jaki sposób dalej to ćwiczenie wykonywać. Trzy rozproszenia. Dziękuję bardzo, Aldona. Super. Tutaj osoby, które będą miały ochotę, mogą jeszcze później dalej dopisać. Podam odgórną taką zasadę, w jaki sposób warto podchodzić do tego ćwiczenia. Czyli tak, jeśli mieliśmy od jeden do pięciu rozproszeń, to oznacza, że to jest jak najbardziej właściwy czas na ćwiczenie właśnie tej umiejętności. Mateusz pisze, że miał jedno rozproszenie. Słyszałem, tak, okej, super. Jak najbardziej w momencie, kiedy mamy od jeden do pięciu rozproszeń, to oznacza, że ten czas, który dzisiaj ćwiczyliśmy, czyli trzydzieści sekund, to jest właśnie dobry czas dla tych osób, które miały tyle rozproszeń. Jeśli było zero rozproszeń, wtedy można wejść na troszeczkę wyższy czas, czyli na przykład na minutę. Jeśli było więcej niż pięć rozproszeń, sześć, dziesięć, piętnaście, tak, to wtedy warto skrócić ten czas do piętnastu sekund. Czyli od jeden do pięciu trzydzieści sekund, zero rozproszeń, wchodzimy na minutę, więcej niż pięć, skracamy czas, czyli na przykład piętnaście sekund. Dlaczego? Po co to jest? Ponieważ w momencie, kiedy ćwiczymy na właściwym dla siebie czasie, możemy adekwatnie tą naszą umiejętność podnosić. Jeśli byśmy mieli na przykład trzydzieści rozproszeń na tych trzydziestu sekundach, to by znaczyło, że trudno nam będzie przez te trzydzieści sekund skupić się, skoncentrować. Warto właśnie zejść do piętnastu, wręcz nawet do dziesięciu sekund, jeśli byśmy mieli na przykład trzydzieści rozproszeń. Po to, żeby ćwiczyć na czasie, który da nam możliwość lepszego podniesienia tej swojej koncentracji uwagi. Dlatego to ćwiczenie jest, dlaczego to ćwiczenie jest takie fajne? To ćwiczenie jest takie fajne, pomimo że jest, tak jak powiedziałam, trywialne, bardzo proste, ponieważ ono uczy nas przede wszystkim kontrolowania swoich myśli. Kontrolowania tego, na czym my się koncentrujemy i umiejętności odpychania myśli z naszej głowy. Ponieważ myśli będą przychodziły do naszej głowy i jest to normalne i naturalne i całkowicie zdrowy objaw. Jednak jeśli chcemy się na czymś skoncentrować, na pracy, na dzieciach, na gotowaniu, na czymkolwiek, cokolwiek wybierzemy, warto skupić się na tej konkretnej rzeczy, a w momencie, jeśli będziemy myśleli o dziesięciu rzeczach innych, no to ciężej nam się skupić, chcąc nie chcąc, na tej konkretnej rzeczy. Dlatego warto koncentrację ćwiczyć i dlatego warto właśnie podnosić sobie tak jakby tą poprzeczkę po to, żeby ta koncentracja była jeszcze lepsza. Jeśli już dojdziecie do tego etapu, że macie zero rozproszeń, tutaj Aldona pisze, tylko pomyślałam, że prosząc swoje dziecko, aby ćwiczyło kropkę, nigdy tego nie spróbowałam sama, a czuję, jak wpływa to na koncentrację. Dziękuję. Bardzo fajnie, Aldona, dziękuję, że to piszesz. Tak, dokładnie. Tutaj syn uczestnik tak jak najbardziej ćwiczył. Będę podawała imienia, tak, tutaj <laughs> tajemnica. Dlatego fajnie, Aldona, bardzo, że ty mogłaś tego spróbować i zobaczyć właśnie, jak to dokładnie jest, jak to wygląda i w jaki sposób samemu można to odczuć i jak to faktycznie wpływa, prawda? Że nagle w te trzydzieści sekund przychodzą te trzy rozproszenia, czy czasami pięć, dziesięć, piętnaście, tak? I to dokładnie to jest coś, co sami nagle zauważamy. I tak jak zaczęłam, dokończę tutaj wątek. Dlatego to jest tak bardzo ważne, ponieważ my myśli nie jesteśmy w stanie wyeliminować. Kilkadziesiąt tysięcy, kilkanaście bądź kilka tysięcy myśli w ciągu jednej doby przychodzi nam do głowy.
Te myśli będą przychodziły do głowy, ale to, czy my nauczymy się tego odpychania, czyli świadomej decyzji, że teraz chcę się skupić na tej konkretnej rzeczy, to już zależy od nas, czy my tą umiejętność wyćwiczymy. I teraz, te, w momencie, kiedy dojdziecie do zera, tak, bo tutaj też troszeczkę wątkami, przepraszam bardzo, mieszam dwa wątki. W momencie, kiedy dojdziecie do zera, e, ważne jest, żeby wtedy troszeczkę sobie podnieść tą poprzeczkę, czyli jeśli już będzie zero rozproszeń na trzydziestu sekundach, żeby wejść wtedy na minutkę. Jak będzie minuta, będzie już zero rozproszeń, wejść sobie na półtora. I tak maksymalnie ćwiczenie robi się w czterech minutach. Przy dwóch jest już naprawdę super, tak? Także przy dwóch, jak jesteście w stanie dwie minuty skoncentrować się i nie myśleć o niczym, tylko myśleć o tej kropce, tak? I, i tak jakby wyłączyć myśli, to jest naprawdę już fajny wynik. E, także zachęcam, podnoście sobie tą poprzeczkę. Warto ćwiczenie robić minimum trzy razy dziennie. Trzy razy dziennie, trzydzieści sekund, mamy półtorej minuty. To nie jest aż tak dużo, tak? E, więc fajnie na przykład, nie wiem, ustalić sobie, że podczas mycia zębów na przykład rano patrzymy się w jakiś punkt przed sobą. Wieczorem mamy już drugi, tak? I nie wiem, w środek dnia, podczas obiadu czy czegokolwiek, tak? Mamy trzeci moment, kiedy patrzymy się na trzydzieści sekund. Wystarczy. To można robić wszędzie. Można idąc do pracy, idąc do szkoły, tak? Nie wiem, idąc gdzieś tam na spotkanie, siedząc w domu, patrząc się na coś. To nie trzeba poświęcać celowo tego czasu na ćwiczenie, tylko można tak jakby to zrobić przy okazji. Czyli na przykład, jeśli jesteśmy, siedzimy sobie w domu, jemy obiad, na trzydzieści sekund tak jakby wpatrzeć się i przećwiczyć sobie to. Idąc, yy, będąc na spacerze, patrzymy się gdzieś w drzewo, gdzieś w oddali. E, oczywiście na tyle bezpiecznie, żeby się nie potknąć, tak? I żeby tutaj e, zrobić to w bezpieczny sposób, tak? Tutaj łączymy w tym momencie dwie rzeczy, tak? Tak jakby, ale ćwicząc e, koncentrację uwagi, skupiamy się wtedy na tej jednej konkretnej rzeczy. Bo jeśli robimy coś machinalnie, typu chodzenie, tak? Czy właśnie siedzenie, to jest coś, co nie wymaga naszej jakiejś tam koncentracji. Dobrze, ale do czego jeszcze chciałam, tak jakby co chciałam jeszcze tutaj podsumować. Po co to ćwiczenie też jest tak bardzo znaczące? Dlaczego to ćwiczenie jest takie znaczące? Ponieważ w momencie, kiedy właśnie nauczymy się tego odpychania tych naszych myśli, wtedy możemy wejść na, że tak powiem, etap jeszcze kolejny, czyli już świadomego wybierania też swoich myśli. I o tym będzie jutro, także jutro o szesnastej trzydzieści będzie właśnie temat dotyczący myśli i po to to ćwiczenie też jest właśnie dzisiaj, w takiej jest to kolejności, żeby już dzisiaj móc zauważyć, jak to dokładnie wygląda. Jutro na chwileczkę to ćwiczenie powtórzymy po to, żeby tutaj pokazać jeszcze, w jaki sposób te myśli można świadomie wybierać, ale będzie to już w bardzo takiej króciusieńkiej formie, tylko trzydzieści sekund, po to, żeby po prostu właśnie zobaczyć, jak to wybrać. I słuchajcie, i to, do czego Was bardzo serdecznie zachęcam i do czego Was bardzo serdecznie zapraszam, to żebyście właśnie znaleźli takie trzy momenty w ciągu dnia, żeby te trzydzieści sekund poświęcić na wyćwiczenie, zainwestować na dobrą sprawę swoją koncentrację uwagi po to, żeby ją przećwiczyć. Może nie dobrze by było, żebym to dodawała dzisiaj, ale jeśli trzy razy nie da rady znaleźć w ciągu dnia, spróbujcie chociaż raz, tak? Jestem Zwolenniczką tego, że lepiej mniej, a systematycznie, niż zrobimy w ciągu jednego dnia dziesięć ćwiczeń po trzydzieści sekund, a następnego dnia już nie zrobimy. Więc jeśli wiecie, że to nie jest możliwe, żeby trzy razy w ciągu dnia, to chociaż jeden raz, ale systematyczność przede wszystkim przynosi tutaj największe efekty. Także słuchajcie, ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za udział w tym dzisiejszym naszym krótkim live'ie. Aczkolwiek widzę, dwadzieścia jeden minut minęło, więc nie aż taki krótki, aczkolwiek krótszy troszeczkę niż, niż wczorajszy. Zachęcam Was do ćwiczeń. I jak możecie, napiszcie jeszcze poproszę na zakończenie swoje wrażenia z tego ćwiczenia. Czy, czy to Wam pokazało coś, czy ono, to ćwiczenie um, pokazało tak jakby właśnie to, że te myśli przychodzą, tą świadomość tego, że, że mamy tyle myśli, że jesteśmy w stanie kontrolować te myśli. Um, jakie macie wrażenia z tego ćwiczenia? Byłabym Wam bardzo wdzięczna za informację. Um, I zobaczcie też, co jest fajne. To jest to, że w momencie, kiedy my na przykład takie ćwiczenie robimy raz, przez, przez, załóżmy przez jakiś miesiąc, tak? Nawet jeśli raz dziennie robimy je przez miesiąc, gwarantuję Wam, że będą efekty. Osoby, które ćwiczą, które wykonują to ćwiczenie, nie spotkałam jeszcze osoby, która faktycznie ćwicząc, wykonując to ćwiczenie, żeby nie zauważyła różnicy. Na czym polega różnica? Jeśli przykładowo dzisiaj było trzydzieści sekund i były trzy rozproszenia, może się okaże, że za miesiąc to jest na przykład półtorej minuty i są dwa rozproszenia. Tak? Także to od Was zależy, jak będziecie te ćwiczenia wykonywać i w jaki sposób, jakie też efekty będą. Ponieważ ja jestem po to, żeby pokazać Wam, dać Wam narzędzie, ale to już jakby będziecie wykonywali, to wszystko zależy od Was. Ja bardzo gorąco trzymam za Was kciuki. Naprawdę ćwiczenie trywialne, ale rewelacyjne efekty mogą być po wykonywaniu tego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam Was na jutro na godzinę szesnastą trzydzieści na temat tu i teraz w odniesieniu do naszych myśli, po to, żeby właśnie zobaczyć, w jaki sposób poprzez świadome wybieranie naszych myśli jesteśmy w stanie być bardziej obecni, jesteśmy w stanie być bardziej tu i teraz. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za udział w dzisiejszym live'ie. Życzę Wam pięknego popołudnia, wszystkiego dobrego. Dziękuję, trzymajcie się. Cześć.